Lepiej nie mówić.
Małgorzata Bugaj, kolejny odcinek mojego podcastu Lepiej nie mówić i dzisiaj u mnie Piotoru, Piotr Milewski, cześć.
Cześć.
<laughs> Powiedziałam Piotoru, bo dzisiaj będą wątki japońskie, ale najpierw słowo wstępu, ponieważ ci, którzy nie znają ciebie, no to przedstawię, że Piotr Milewski, dziennikarz, pisarz. Ty w ogóle same jakieś rocznice obchodzisz w tym roku, bo i dziesięciolecie swojej debiutanckiej książki Transsyberyjska drogą żelazną przez Rosję i dalej, i chyba dwadzieścia pięć lat, bo w dziewięćdziesiątym dziewiątym pierwszy raz byłeś w Japonii, więc obchodzisz jakąś tam rocznicę. Dobrze mówię? Jak coś źle, to od razu mnie koryguj.
Wszystko się zgadza.
Tak jest. A ja teraz dopowiem, bo jesteś podróżnikiem i piszesz o wielu rzeczach, że o transsyberyjskiej będziemy rozmawiać oddzielnie. Po dzisiejszej rozmowie się umówimy, bo u mnie się też wątki rosyjskie pojawią. Dzisiaj dotykamy tylko i wyłącznie wątków japońskich.
Super.
I połączę trochę nie tylko twoją najnowszą książkę, nie tylko będziemy mówić o Tokio opowieści z Dolnego Miasta, czyli to, co wyszło w tym roku, ale też będziemy mówić o twojej książce Dzienniki japońskie, która wyszła w dwa tysiące piętnastym, a wznowiona w dwa tysiące dwudziestym trzecim, no i książkę Planeta K wydaną w dwa tysiące dwudziestym. Patrz, jaka jestem wyuczona.
Tak, wszystko, wszystko się zgadza. Ja już sam próbuję y, nadążyć y, za tobą i to jest pewne wyzwanie. Dużo dat.
Słuchaj, ja czytam wszystkie twoje książki, tak się, widzisz, poukładało, nie ma przypadków, ale też trochę cię będę wypytywać o to, czego nie ma w książkach, o to, co jest w książkach, ale przede wszystkim moim słuchaczom i słuchaczkom chcę powiedzieć, że mam do czynienia z człowiekiem absolutnie szalonym i odważnym, bo przenoszę się teraz dwadzieścia pięć lat wstecz do dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, kiedy masz niewiele forsy w portfelu i na kurtuazyjne zaproszenie kolegi jedziesz na trzy miesiące do Japonii.
Tak, to właściwie mm, do dziś nie wiem, czy to tak naprawdę było zaproszenie, czy tylko takie hasło rzucone, bo w języku japońskim i w japońskiej kulturze takie stwierdzenie, że jak będziesz w pobliżu, to koniecznie wpadnij, absolutnie nie oznacza, że ktoś nas do siebie zaprasza, tylko że ta relacja ma jakąś przyszłość i dobrze nam się rozmawiało i warto to kontynuować, więc ja na takie hasło odpowiedziałem no dość dosłownie i, i konkretnie, czyli poleciałem do Japonii. To był rzeczywiście dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, rok królika, jak się okazało, skoro o rocznicach mowa, dla mnie też ważny, bo ja również urodziłem się w roku królika, No i w tym samym roku, jak się okazało, po raz pierwszy pojechałem do Japonii. No i tak się zaczęła ta przygoda, która została opisana później w, w dziennikach japońskich.
No bo w dziennikach japońskich właśnie te, te pierwsze podróże, już wtedy ustaliliśmy, ty rok królika, ja rok konia, więc tutaj znowu nie ma przypadków. Ale to, że ta Japonia zagościła, albo ty zagościłeś w tej Japonii na dziewięć lat, to powiedz, bo o tym w sumie nigdy nie rozmawialiśmy, to tutaj ten wątek i o tym też nie piszesz w książce. Kobieta, tak? Tak to było? Czy Japonia? Czy najpierw kobieta, później Japonia, która też jest kobietą, czy odwrotnie?
No, zadajesz bardzo trudne pytania. Rzeczywiście tego nie ma w książce. Nie wiem, chciałbym się dowiedzieć, skąd masz te wszystkie informacje. Natomiast no, rzeczywiście kryła się za tym również pewna taka osobista historia, tak, która sprawiła, że, że ta Japonia stała mi się bliższa i, no, i dała taką dodatkową motywację, żeby do tej Japonii pojechać.
I cudownie, bo dajesz mi do zrozumienia, że celowo o tym nie piszesz, nie chcesz też o tym mówić, a ja skąd to wiem? Ja znikąd tego nie wiem, ja po prostu y, mogę się tylko domyślać. No, jak sobie pomyślę, dlaczego ktoś nagle zamieszkuje w Japonii i mogę się domyślać po tym, co jest w Tokio, że wieziesz synka do, do żłobka, więc wiesz, po, pokombinowałam w ten sposób i wyszła mi taka historia. Dziewięć lat tam mieszkałeś, to jest naprawdę kawał czasu. I trochę chcę zapytać pod kątem mojego podcastu i tej, tej nazwy Lepiej nie mówić, o czym lepiej nie mówić w Japonii, bo na przykład wiem, że z tobą już lepiej nie mówić o wątkach osobistych. <laughs>
<laughs> To znaczy, może nie, nie bądźmy tak radykalni. Tam akurat tamten wątek jest, jest takim wątkiem dość skomplikowanym i dlatego, dlatego jak zacząłbym o nim opowiadać, prawdopodobnie zajęłoby to nam czas całej tej audycji, a, a i tak wielu słuchaczy być może nie do końca zorientowałoby się, o co chodzi.
Mhm.
Natomiast o czym się w Japonii nie mówi, może tak od tego pójdę, no są, są pewne tematy, o których się generalnie nie mówi, szczególnie jeśli nie jesteśmy na bardzo bliskiej stopie znajomości, a nawet jeśli.
Tak.
I to są takie tematy, które dla nas wydają się oczywiste do rozmowy, czyli na przykład polityka, religia, bardzo często też jakieś swoje własne preferencje, to czy coś lubimy, czy nie lubimy, czy nam się podoba, czy nie. I wynika to z bardzo takiego pragmatycznego powodu, tak klarownie wyrażając swoją aprobatę lub dezaprobatę dla czegoś, stawiamy rozmówcę w trudnej sytuacji, jeśli ma inny pogląd, bo to będzie oznaczać jakąś konfrontację. Dlatego o tych takich sprawach, o których, o których wspomniałem, przynajmniej na takim no nie tylko początkowym etapie znajomości, ale też całkiem dojrzałym, raczej się nie wspomina.
To powiem ci, że oni są mądrzejsi od nas, bo yy, <laughs> przecież to są główne spory polskich rodzin podczas świąt, religia i polityka, nie? Więc moglibyśmy <laughs> skorzystać.
No w Japonii byłoby to trudne, dlatego że każdy Japończyk de facto jest, jest zarówno buddystą, jak i shintoistą, więc tutaj dwie religie to też tak, to takie określenie no dość potoczne, tak, pewne systemy filozoficzne reprezentuje, więc no, a poza tym buddyzm w Japonii to wiele odłamów, niektórzy mówią nawet, że tam jest około tysiąca różnych szkół czy sekt tak naprawdę buddyjskich, więc pola do sporów byłoby bardzo dużo, no ale nie zaprząta to Japończykom aż tak dużo głowy w takim codziennym funkcjonowaniu.
Mhm. Mnie teraz, bo tak chcę tak usystematyzować słuchaczom i słuchaczkom, którzy cię nie znają, że gorąco polecam twoje książki. Teraz mówimy tylko o tych japońskich. Dzienniki japońskie, tam są w ogóle, ja do dzisiaj widzisz, pamiętam, bo to są historie, no do dzisiaj pamiętam, jak po prostu łapałeś stopa w Japonii. No to jest genialna historia, wyciągając kciuk, nie wiedząc, że to po prostu znaczy w Japonii, że wszystko okej.
Tak, to tylko na początku, już później się nauczyłem, że ten gest właśnie oznacza zupełnie coś innego niż u nas, i, a właściwie to samo, tylko nie jest stosowany w autostopie, ponieważ w Japonii ta forma podróżowania nie jest standardowa, a nawet bym powiedział, że właściwie praktycznie nie jest w, w użyciu i, i są inne sposoby, tak? Potem już się nauczyłem.
No i właśnie to są takie historie, więc gorąco polecam książkę Dzienniki japońskie z Planety K. Z kolei tę książkę to w ogóle bardzo dobrze pamiętam, bo to są takie wątki też, które mnie interesują, bo zawsze to jest ciekawe, nie? Jak to inni mają, no bo przecież w Polsce to wszyscy narzekamy, jak to mamy źle. I nagle jak czytasz, że wcale w Polsce nie jest tak źle, że żeby zrobić karierę w Japonii, to czekasz dwadzieścia pięć lat, że wychodzisz i nie wiem, niby dobrowolnie ćwiczysz sobie przed budynkiem. Ja zawsze sobie to próbuję wyobrazić, że, że wiecie, pracujecie w korporacji, wychodzicie sobie przed pracą i ćwiczycie. A ty nawet wtedy powiedziałeś, że to ci się spodobało.
Ja muszę powiedzieć, że mi tego brakuje do dzisiaj. Tutaj czasami, tutaj już zdradzę bardzo prywatną rzecz, praktykuję to nawet jako dziś już wykonawca wolnego zawodu i ta gimnastyka, która później staje się taką rutyną, tak, jest czymś, co, co fajnie wprowadza w ten dzień, tak, i takim czasami naprawdę naj, najweselszym, na, najprzyjemniejszym punktem programu każdego dnia w japońskiej korporacji.
No dobra, ale weź mnie oświeć jeszcze, bo to jest podcast. To nie jest radio, więc tutaj wszystko można. A ja mnie ciekawi taka, taka wiesz, no prozaiczna rzecz, że idziesz do tego biura, masz te, ten, nie wiem, ten ubiór jakiś biurowy, białą bluzkę, no i poćwiczysz, nawet jeśli to jest dziesięć minut i nawet jeśli to nie są, nie wiem, jakieś szalone ćwiczenia, no to się spocisz.
No jakby tu odpowiedzieć na to pytanie?
To znaczy i tak, i tak, nie, może te, te ćwiczenia nie są aż tak y, intensywne i też y, ich wykonywanie może <laughs> nie jest y, aż tak, tak, nie wiąże się z takim wielkim zaangażowaniem. Ja w każdym razie y, z tym problemów y, nie miałem.
W ogóle dzisiaj zaskoczę cię wątkami, które też mnie interesują i przejdę do um, filmu, który mnie zachwycił, wiesz, bo mnie w ogóle zachwyca codzienność. Jakby odkrywam zachwyt co, taką monotonią i zachwycona jestem filmem Perfect Days. Nie wiem, czy byłeś w kinie.
Oczywiście.
Powiedz, podobał ci się, czy ty raczej z tych, co nie?
Oglądałem go kilkukrotnie.
Mhm.
Powiedzieć, że za każdym razem podobał mi się coraz bardziej.
Ja też, naprawdę jestem zachwycona tym filmem i też go widziałam kilka razy i pewnie jeszcze nieraz obejrzę. Przechodzimy do Tokio, czyli do twojej ostatniej książki. Chociaż twoja książka jest o mieście, którego nie ma, do tego za chwilę, ale najpierw o tym Tokio z tego filmu Perfect Days, bo ja jestem w ogóle zachwycona Japonią pod względem toalet. Tam nawet chyba jest muzeum kupy. Chyba tam.
Pewnie tak, ale ja nie byłem. Będę musiał to nadrobić.
<laughs> Koniecznie. Bo w ogóle wiesz, ktoś powie, o Boże, jakie tematy, ale dla mnie akurat w związku tam z moimi osobistymi doświadczeniami toaleta w życiu jest bardzo ważna. I jestem zachwycona tą Japonią, która ma te czyste toalety i w ogóle wchodzisz do kabiny, a tam uruchamiają się dźwięki i w ogóle czujesz się bezpieczniej i cudownie. I w tym filmie on czyści te toalety, ale widzisz, to jest to Tokio, tam są też takie dwa obrazy. To jest to Tokio luksusowe, prawda? Bo Tokio tak nie wygląda.
To jest bardzo ciekawa sprawa, dlatego że te, te, to toalety to jest odrębna historia, tak? I, i, i cała opowieść, która kryje się za tym, jak ten film powstał, tak? Bo jego reżyser, niemiecki reżyser Wim Wenders, tak? Został zaproszony przez władze Tokio i organizatorów olimpiady, żeby nakręcić filmik reklamowy, który miał przedstawiać właśnie te toalety. Toalety zostały zamówione, ich projekty zostały zamówione u naprawdę topowych architektów i designerów japońskich i nie tylko. No i miasto wybudowało je na olimpiadę, miało oczywiście służyć również później, tak? I to miały być takie ikony architektury, no o bardzo takim praktycznym znaczeniu. No i Wim Wenders, kiedy pojechał, zrobił rekonesans, to stwierdził, że to właściwie jest ten materiał na film, a nie tylko filmik reklamowy, na film fabularny. No i, i, tak, i tak to się zaczęło. Tych toalet w Tokio jest dużo, toalety są wszędzie i tutaj akurat muszę powiedzieć, że na, wiąże cię na pewno z Japończykami jakieś pokrewieństwo, bo oni wiedzą, jak istotna jest to sprawa, jak ważne jest, żeby, żeby one po prostu były, tak, dostępne.
Tak.
No Tokio jest też takim miastem, pewnie jednym z niewielu w Azji, gdzie rzeczywiście ta dostępność jest, jest duża i, i tutaj nie ma zwykle problemu z oddawaniem moczu w miejscach do tego nie przeznaczonych, tak, ponieważ zawsze takie miejsce znajdziemy.
Mhm.
Te toalety One były wybudowane w, w, w wielu miejscach w Tokio. Ja nie pamiętam teraz, ile ich w sumie jest, ponad dwadzieścia chyba. One stoją również w takich mniej może nowoczesnych lokalizacjach, natomiast same w sobie są oczywiście, tak jak możemy zobaczyć na filmie, no, takimi ikonami architektury z bardzo nowoczesnymi rozwiązaniami. Tam na przykład szyby zmieniają barwę, tak, i po zamknięciu drzwi, tak, i w ten sposób odcinając widoczność dla kogoś, kto jest na zewnątrz.
Tak. Genialnie.
Tutaj dodając na, tylko tak na marginesie, ten filmik reklamowy też powstał, tak, więc y, ja jeszcze go nie oglądałem, muszę, muszę to nadrobić. Natomiast, y, natomiast na tym filmie bardzo ładnie pokazane zostało właśnie to Dolne Miasto.
Mhm.
I ja oglądając ten film właściwie czuję się prawie jak w domu, bo to są miejsca, w których ja mieszkałem, żyłem, też spacerowałem, korzystałem z toalet publicznych i, i, i nie tylko, więc ba- bardzo dla mnie bliskie.
Cudownie.
Fantastycznie, naprawdę fantastycznie pokazuje nie tylko w taki bardzo wizualny sposób, ale też fajnie oddaje atmosferę tych miejsc.
No ja byłam właśnie zachwycona tym filmem, a kończąc wątek toalet, to jest właśnie to, że tak powinien wyglądać świat i Polska, no powiedzmy sobie szczerze, jesteśmy w dziczy, nie? Jeszcze nie mówię o tym, że za toalety, których jest tak niewiele, musimy płacić tak kolosalne pieniądze. Po prostu to jest dla mnie, wiesz, skandal. Jak już jesteśmy przy toaletach, to wskoczę do twojej książki i do rozdziału o łaźniach, bo te łaźnie zresztą też w tym filmie są pokazane. I chcę wiedzieć, czy one rzeczywiście dzisiaj, w tym dwudziestym pierwszym wieku, no byłeś pewnie niedawno, to nadal tak wyglądają właśnie?
Tak, i muszę przyznać, w zeszłym roku, kiedy, kiedy byłem w Tokio, też spędziłem mm, tam nieco czasu i to była taka dla mnie ważna wyprawa, bo y, brałem udział w lokalnym festiwalu, co jest, co jest takim dużym wyróżnieniem, ale też y, bardzo, bardzo buduje relacje. Po takim festiwalu właśnie poszedłem do łaźni, do tej, której zawsze chodziłem i poszedłem tam z synem. Syn kończy osiemnaście lat, wtedy miał siedemnaście. Do łaźni chodziliśmy właściwie od wieku zero do, do wieku sześciu lat, które, które spędził tam, więc dla nas, dla mnie było to i dla niego też było to takie nie tylko wyjście do miejsca, gdzie możemy się umyć, ale też taki powrót do wspomnień. I, i muszę powiedzieć, że ta łaźnia cały czas działa i, i, i łaźnie, do których chodziliśmy, bo to nie była tylko jedna, są cały czas bardzo ważne, tak? One oczywiście nie są już traktowane tylko i wyłącznie jako miejsca, gdzie dokonujemy ablucji, gdzie się myjemy, tak? Natomiast no, one są takimi